Witaj, Szymon. W jaki sposób rozstałeś się z wojskiem?
Rozstałem się decyzją ministra. W 2022 roku zostałem zwolniony z powodu uzyskania dostatecznej oceny z opiniowania służbowego.
A co to znaczy? Tak po cywilnemu?
Żołnierz co roku jest opiniowany w skali ocen od 2 do 6. Moje poprzednie oceny z opiniowania w służbie zawodowej to piątka, szóstka i piątka. No i w roku 2021 dostałem trójkę i na tej podstawie zostałem zwolniony.
Za 2021 trójka.
Tak.
A było jakieś uzasadnienie do tego?
W arkuszu opinii służbowej nie było żadnego uzasadnienia.
A jak się domyślasz, co było powodem?
Moje wystąpienie w Sejmie, w którym zasygnalizowałem naruszenia prawa w Wojsku Polskim.
Na czym naruszenia prawa w Wojsku Polskim polegają?
To w 2021 roku realizowano program szczepień na COVID. Ja uznałem, że to jest niezgodne z konstytucją.
Mhm. I de facto słusznie, no bo każdy ma prawo sam decydować o tym, czy chciałby się szczepić, czy nie chciałby się szczepić. Zwłaszcza wtedy, kiedy preparat jest nieznany co do składu i nigdy nie został w Polsce przebadany. Czy w wojsku była świadomość, że ten preparat nigdy nie został w Polsce przebadany przez żadne służby sanitarne?
Myślę, że było duże zaufanie do władz publicznych, ale przede wszystkim była wiara w kampanię medialną, która była prowadzona. Wielu starszych oficerów też tłumaczyło, że jest to jedyny sposób na pokonanie tego niewidzialnego wroga. Odpowiedni stopień zaszczepienia, odpowiednio wysoki współczynnik. No, ale w międzyczasie zapomnieli o przysiędze wojskowej i staniu na straży konstytucji. Nie można w Wojsku Polskim wydać rozkazu, który jest sprzeczny z konstytucją.
Mhm. Dokładnie tak. Skąd w tobie nieufność do tej akcji szczepienia?
Właśnie z tego powodu. Było to bezprawne. Na początku możliwe, że wykorzystano histerię napędzaną kampanią medialną i oczekiwano od nas działania niezgodnego z prawem.
Mhm. Mhm.
Oczekiwano ode mnie, jako od dowódcy kompanii, że będę zbierał wrażliwe dane medyczne od moich żołnierzy, że będę zwiększał współczynnik zaszczepienia w moim pododdziale. I ja po prostu nie godziłem się na to.
Mhm. Jak wielu oficerów nie godziło się na całą tą akcję? Z twoich obserwacji.
No ja byłem sam w mojej jednostce wojskowej.
Mhm.
Gdyby było dwóch dowódców kompanii, to już jest połowa batalionu i myślę, że byłby problem.
Mhm.
Udało im się doprowadzić do takiej sytuacji, że dowódcy nie wnikali w podstawy prawne rozkazu, mimo że każdy rozkaz musi być zgodny z prawem.
Czy wojsko zorientowało się, że cała ta akcja o nazwie pandemia, mówię o oficerach wojskowych, no to jest akcja socjotechniczna i to jest akcja de facto stricte wojskowa. Czy wojsko polskie miało tą wiedzę? Albo czy prywatnie się o tym rozmawiało? No bo to było przedziwna ta cała akcja. Na pewno nie była to reakcja na nic przypadkowego.
Kiedy byłem zwalniany, dowódca jednostki wojskowej powiedział mi, wręczając decyzję o zwolnieniu, że szkoda takiego dobrego oficera, ale nic nie mogłem zrobić. Tak mi powiedział. Myślę, że kiedy ustała ta akcja, kiedy wybuchła właśnie wojna na Ukrainie, to do wielu dotarło, ale nie powiedzieli tego na głos. Po spojrzeniach później zastępcy, dowódcy, innych żołnierzy też widziałem, że no to nie powinno tak wyglądać. Mimo wszystko została taka zmowa milczenia i nie chcą przyznać się do błędu. Ja ogólnie postrzegam tych wszystkich, którzy brali w tym udział, za rebeliantów, ponieważ sprzeciwili się przysiędze wojskowej, no i sprzeciwili się konstytucji. Brali udział, uważam, w zamachu stanu.
Mhm.
No to jest pogląd absolutnie logiczny. Ja z kolei mam taką reminiscencję, że jest to zachowanie, to znaczy to powszechne zachowanie, bardzo przypomina zachowanie oficerów w czasach komunistycznych. No bo wówczas też bardzo często łamano, zwłaszcza oficerskie, ale również wojskowe sumienia. Część żołnierzy temu ulegała, ale ze względu na nieprawdopodobną presję polityczną. No i taka presja pojawiła się w roku 20. Więc jak gdyby wydawało się, że naturalnym odruchem w polskiej armii powinien być opór. Pytanie, dlaczego tego oporu w polskiej armii nie było, twoim zdaniem?
No tak już wspomniałem, była kampania medialna, rozkręcona histeria. Wszyscy mówili, przysięgałeś stać na straży konstytucji. Nie, tego nikt nie powiedział, przepraszam. To ja sobie sam to powtarzałem. Wszyscy mówili, że co to za problem założyć maseczkę, żeby bronić obywateli. Co to za problem dać ukłuć się igłą, jeżeli to ma służyć obywatelom. Ale ja widziałem w tym większe zagrożenie. Upadek porządku prawnego. Jeżeli zmuszą nas do nielegalnego działania w jednej kwestii, to później mogą nas przymuszać w kolejnych kwestiach, już bardziej bezpośrednich. Ten atak, uważam to za atak na instytucje publiczne, na organy konstytucyjne, właśnie tymi preparatami chemicznymi, no to
Nie wiem, no jeżeli pozwolimy na coś takiego, to pozwalamy już na wszystko, na wszelkie łamanie prawa. Stanąłeś po stronie prawa i mówisz jak człowiek sumienia. Skąd u ciebie tak wyczulone sumienie? Czy masz taką odpowiedź?
no nie mam takiej odpowiedzi. Tak,
Ale może jakieś ślady rodzinne?
no,
No bo to jest niezwykłe, twoja postawa. Zresztą wiesz, że nie była to postawa powszechna.
ja dołączyłem do służby, na początku ukrywałem ten zamiar przed rodziną, przed rodzicami.
Mhm.
Mój tata jak jechał na przysięgę wojskową, to moje rodzeństwo opowiada, mijając szlaban jednostki wojskowej, powiedział, kto normalny idzie do wojska, przecież tu są sami idioci. Ja poszedłem z wysokich pobudek do wojska, szukałem po prostu ludzi, którzy staliby na straży wyższych wartości.
którzy po prostu potrafiliby stanąć w obronie innych ludzi. Sam chciałem się taki stać. No niestety nie spotkałem takich ludzi, ale
Do jakiego rodzaju wojska trafiłeś?
skończyłem pięcioletnią wyższą szkołę oficerską Wojsk Lądowych we Wrocławiu na specjalności zmechanizowanej, czyli piechota.
Mhm.
I po promocji oficerskiej zostałem przydzielony do Wojsk Obrony Terytorialnej w 3. Podkarpackiej Brygadzie Obrony Terytorialnej.
Czyli ten stoper to nie jest z wojsk spadochronowych.
Nie.
Nie. Jak było w Podkarpackiej Brygadzie Obrony Terytorialnej?
Dopiero się tworzyła brygada. Bardzo dużo braków kadrowych, wolne stanowiska. Ja z uwagi na moje wykształcenie radziłem sobie na, można powiedzieć, większości stanowisk.
Mhm. A kim jesteś z wykształcenia?
No właśnie oficerem zawodowym w specjalności zmechanizowanej, czyli doświadczenie w szkoleniu piechoty.
Ach, oficerem zawodowym. Jaki stopień masz w tej chwili?
Jestem porucznikiem rezerwy,
Czyli tak jak Kuba.
tak jak Kuba. Na ostatnim stanowisku służbowym byłem dowódcą kompanii lekkiej piechoty, aczkolwiek nieetatowo pełniłem te obowiązki już wcześniej. Pełniłem na początku funkcję w sztabie jako młodszy oficer sekcji operacyjnej. Kiedy było potrzeba, czyli na weekendy podczas szkolenia wojsk byłem dowódcą plutonu. Pod nieobecność szefa sztabu batalionu przez 6 miesięcy pełniłem jego obowiązki. Byłem później szefem sekcji operacyjnej, czasowo pełniąc również obowiązki właśnie dowódcy kompanii, a następnie zostałem dowódcą kompanii.
Jak sądzisz, kiedy polscy żołnierze, bo nie pytam o polskie wojsko, zorientują się, że ta cała akcja w roku 20, czyli zarówno akcja pod tytułem Pandemia, jak i później ta akcja preparatowania, nazwijmy to, no była nielegalna. Kiedy polskie wojsko nabierze tego przekonania?
Kiedy do społeczeństwa dojdzie taka informacja, wszystko zmierza do tego, żeby prawda wyszła na jaw. Tu samo moje zwolnienie było nielegalne, a zostałem zwolniony właśnie dlatego, że ujawniałem ten proceder.
Mhm.
No i to jest tylko próba gry na czas.
Próba tego, żeby nie wyszły pewne rzeczy i uważam, że i żołnierze, i urzędnicy, i sędziowie, i prokuratorzy mają świadomość tego, że to było nielegalne, ale ze względu na swoje partykularne interesy nie chcą o tym mówić głośno.
Gdybyś miał ocenić, które środowisko etycznie spadło niżej, czy środowisko wojskowe, czy środowisko wymiaru sprawiedliwości, twoim zdaniem?
Jeżeli chodzi o środowisko wojskowe, no to oficerów jest mniejszość. Na kompanię przypada może 4 oficerów, a 150 szeregowych i podoficerów.
Mhm.
Oni nie mają większego przełożenia na to, co się dzieje w wojsku. Im ważniejsze stanowisko, im ważniejsza rola w społeczeństwie, tym odpowiedzialność jest większa. I oczywiście najwięcej szkody, największą odpowiedzialność mają wysokie stanowiska. To jest każde stanowisko sędziowskie, każde prokuratorskie i oficerskie.
Rozumiem, czyli proporcjonalnie gorzej to wygląda w środowisku wymiaru sprawiedliwości, jak rozumiem.
Tak, i o tym się przekonuję również na rozprawach moich.
Mhm.
Przeciwko mnie uważam jako działania odwetowe. Uważam, że zostałem zwolniony ze względów politycznych, na zlecenie polityczne. No i kolejne działania, również wymiaru sprawiedliwości i organów ścigania, służą temu, żeby mnie uciszyć, ukarać i wymazać pamięć o mnie.
Mhm. Czy doświadczasz bezpośredniego styku pomiędzy wymiarem sprawiedliwości a służbami specjalnymi? Czy raczej tego nie widać? To znaczy, wydaje się, że sędzia mówi własnym głosem i że prokurator ocenia to po swojemu.
No, służby specjalne podlegają pod premiera.
Mhm.
W tym roku, 11 stycznia, miałem przeszukanie prowadzone przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. No również Jakub Kuśpit miał takie przeszukanie i przeszukano łącznie 40 domów. No to jest, uważam, że celowe działanie służb specjalnych i wymiaru sprawiedliwości, czy organów ścigania.
Mhm. Znaczy, ja znam z mediów, ale oczywiście nie wiem, czy ta informacja jest prawdziwa, że doniesienie do prokuratury złożyła bodajże służba kontrwywiadu wojskowego.
Tak, śledztwo przejęła Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego i prowadzone jest przez prokuratora wojskowego Prokuratury Okręgowej w Warszawie Jana Zarosę, pułkownika.
I tutaj, no to już zapamiętamy Jana Zarosę, ja głośno powtórzę nazwisko. Natomiast nie ukrywam, bardzo mnie zainteresowała ta służba kontrwywiadu wojskowego, no bo w czasach sowieckich to była służba taka najbardziej prosowiecka. W czasach już teraz niby niesowieckich znowu się pokazała służba kontrwywiadu wojskowego jako pociągająca za sznurki. Czy daje się coś takiego zauważyć w wojsku?
Służba kontrwywiadu wojskowego jest mało widoczna w wojsku. Są tylko ekspozytury, tak zwane SKW.
Mhm.
I tam żołnierz ma tylko wytłumaczyć się, można powiedzieć, ze swoich dochodów, ze swojego życia, żeby uzyskać tak zwaną rękojmię zachowania tajemnicy
Mhm.
i uzyskuje poświadczenie bezpieczeństwa. To właśnie służba kontrwywiadu wojskowego przydziela poświadczenie bezpieczeństwa. Oficer potrzebuje takiego poświadczenia do klauzuli tajne.
Czyli de facto jest to bardzo delikatny, niewidoczny instrument sterowania awansami.
Raczej nie awansami, co można kogoś na tej podstawie zwolnić ze służby, zabierając mu poświadczenie bezpieczeństwa.
Mhm.
A z awansami to wyższe stanowiska dowódcze, może w sztabie generalnym, potrzebują oficerów, którzy mają rękojmię zachowania tajemnicy do klauzuli ściśle tajne.
Mhm. Gdybyś po raz drugi stał przed decyzją o pokierowaniu swoim losem, czy iść do wojska, czy iść do szkoły oficerskiej, czy inaczej, jakiego wyboru byś dokonał?
To jest bardzo trudne pytanie, bo wydaje mi się, że chociaż mając tą świadomość, co mam teraz, to uważam, że moja obecność w wojsku miała jakiś wpływ na żołnierzy, na funkcjonariuszy publicznych. Moja praworządność, moi podwładni bardzo dobrze mnie wspominają i cenili mnie.
To też mnie rozwinęło. I pytanie, czy jeszcze raz bym przystąpił do wojska, zamieniłbym na to, czy wróciłbym do wojska. No, na tą chwilę, tak jak wspomniałem, no, uważam dowództwo za rebeliantów, którzy no, sprzeciwili się praworządności, wypełniają jakieś partykularne interesy swoich mocodawców. Nie może być tak, że żołnierzami sterują politycy z drugiego rzędu przeciwko narodowi. I po to, żeby być w wojsku, to bym nie wrócił, ale po to, żeby cofnąć ten proceder, żeby oddolnie dać odpór tym wszystkim niszczącym dla narodu działaniom, to chętnie bym wrócił. To też dla własnego bezpieczeństwa i dla bezpieczeństwa moich bliskich.
Jasne. Prowadzimy tą rozmowę w ramach cyklu o tytule Pożegnanie z trzecią RP. Jak zareagowałeś, jak padł ten tytuł? Znaczy, że żegnamy się z tą strukturą polityczną.
No, ja uważam, że już się pożegnaliśmy, że do tego są używani funkcjonariusze publiczni, że politycy nie przestrzegają prawa. Ja przysięgałem stać na straży konstytucji. I gdyby każdy robił swoje, każdy z funkcjonariuszy robił to, co zaleca mu konstytucja i zalecają ustawy, nie bylibyśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy teraz. Nie byłoby nielegalnych rozporządzeń covidowych. A nawet Sąd Najwyższy stwierdził ich nielegalność w uchwale 7 sędziów o sygnaturze akt 3 PZP 6/22. Próbuję podpierać się
Orzeczeniem.
tym orzeczeniem właśnie, tą normą prawną w sądach, ale również w sądach trwa jakaś zmowa milczenia na ten temat.
No, możemy tylko dodać, ta zmowa milczenia nie wygląda naturalnie, przypomina czasy sowieckie, przynajmniej mnie przypomina <laughs> czasy sowieckie i na pewno nie przypomina państwa demokratycznego. Mogę tylko powiedzieć, że gratuluję Tobie no, szczerze postawy. Ona jest absolutnie wyjątkowa. W zasadzie w moich oczach, nie wiem jak ocenią to widzowie i słuchacze, ale w moich oczach stanowisz taki wzór. Żołnierz powinien stać na straży konstytucji. Znaczy nie da się tego lepiej zdefiniować. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.